W każdym razie ta piosenka się idealnie w to, w to wpisze, że miłość jednak jest najważniejsza. Nie tam brylanty, co Marilyn Monroe śpiewała. Diamonds are the girl's best friend. Ale to nie to będziemy śpiewać, proszę bardzo, tylko zupełnie inną po polsku. O czym marzy dziewczyna, gdy dorastać zaczyna, kiedy z pączka przemienia się w kwiat. Kiedy śpi, gdy się ocknie, za czym tęskni najmocniej, czego chce, aby dał jej świat. Odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę radości przy boku kochanego, stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet łzami zalać się, potem stanąć sercem przy sercu i usłyszeć
Kocham cię.
właśnie. Każda odda z ochotą nawet srebro i złoto, i brylanty, i wszystko, co ma. Bez namysłu najszczerzej, niech ktoś wszystko zabierze, w zamian za to niech tylko da. Odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę radości przy boku kochanego, stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet łzami zalać się, potem stanąć sercem przy sercu i usłyszeć. Teraz masz szansę, skup się.
Kocham cię.
Nie do mnie się napatrz, nie patrz na mnie. No, powiedz do żony to ładnie.
Tak mi patrzyłeś głęboko.
<laughs> To ja do swojej też. Kocham cię. Kochamy was. No właśnie.